Mając gotowy nasz model, możemy teraz go oteksturować. Jedną jeszcze rzeczą, którą ja tu widzę, jest to, że po zaokrągleniu tych krawędzi nam troszeczkę lata to oparcie, więc je minimalnie obniżę. O, w taki oto sposób. I je troszeczkę cofnę. Jeszcze. Zauważcie, że się poruszam centymetr po centymetrze. Czyli tak, żeby powiedzmy sobie tutaj to oparcie było wbite w te pionowe drążki. Oczywiście można by było stwierdzić, że może jeszcze fajniej byłoby tutaj, tutaj troszeczkę podnieść ten kształt. Zauważcie, że do edycji kształtów wyświetla nam się taka oto paleta. Ja na razie używam tylko tego elementu. Tak naprawdę w większości będziecie pewnie obniżać lub zmniejszać te kształty, więc to jest główne, główne tak naprawdę narzędzie, jakie potrzebujecie. Na ten moment przynajmniej na pewno. No i teraz rozpoczniemy teksturowanie tego modelu, tak jak obiecałam. Nogi zrobimy sobie czarne. Ja będę korzystać z tekstur Archicada. Jeżeli chcecie nadać swoje tekstury jakiekolwiek, to dodajcie. Ja pokazałam Wam, jak to możecie zrobić, więc tutaj już wszystko jest w Waszych rękach. Możecie robić, co chcecie. Ja tylko pokazuję Wam, jak to wygląda. Teraz. To może zrobimy sobie jakieś, beż, nie wiem, beżowe. O. To też może beżowe. To jednak czarne. A to zrobimy sobie jako, już Wam pokażę, tapicerka, nie, dywan. Jest taka, jest taka tekstura, to się nazywa dywan. I macie taką bardziej tkaninę wtedy na tym elemencie. Nie, to czarne to się gryzie, to musi być, to musi być też wtedy beżowe. Oczywiście, jeżeli Wam się nie podobają te tekstury, to możecie je zmienić. Pamiętajcie o tym, żeby całe krzesło zgrupować. kontrol G. No i mamy oteksturowane i gotowe nasze krzesło do tego, aby je dodać dalej. W sumie mm, ta poduszka może mogła też być czarna.
bo tak będzie to spójniej wyglądać. Jeszcze a propos tego, że pewnie zauważyliście, że ja bardzo luźno poruszam się po tych ele-, elementach wykończenia, czyli klikam na nie i z klawiatury wpisuję, e, to, co mm, szukam. Wynika to z tego, że ja po prostu bardzo dobrze tą bibliotekę znam. Pracuję dużo w ArchiCadzie, więc ją znam. Wy, jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z ArchiCADem, przejrzyjcie sobie te foldery. Po prostu przejrzyjcie sobie, co tutaj jest, jakie elementy mamy, jakich nie mamy. Pamiętajcie, że jak coś jest szklane, to nie musi być szklane i tylko jako szkło możecie tego używać. To jest po prostu pewna właściwość tego materiału, dlatego wpisuje się je z użyciem nazw. Natomiast to już do Was, y, decyzja należy, jak tego będziecie używać. Jeżeli nie znacie tej biblioteki, to naprawdę zastopujcie sobie ten kurs i przejrzyjcie sobie po prostu tę bibliotekę. Musicie ją znać, im dłużej będziecie w ArchiCadzie pracować, tym swobodniej będziecie się po niej poruszać. I też oczywiście po, em, po materiałach, które dograliście do, do waszego ArchiCADa. Dobrze. Przejdźmy do następnej części.